Witajcie serdecznie w pierwszym odcinku. Dzisiaj opowiem Wam o sobie i o tematach, jakie będę poruszać na tym kanale. O Frani też. Miało być tak pięknie. Jest godzina szesnasta. Próbuję nagrać od rana. Ale spokojnie. Nic się nie stało, to jakże moje profesjonalne studio, które możecie zobaczyć we wpisie na blogu. Do wszystkich moich kanałów, bloga i mediów społecznościowych linkuję w opisie filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału. Mamy to. Chyba nie dane mi jest dzisiaj nagrać tych filmów. Chodź, moje słońce. Przyszedł czas karmienia. Ach, już nie pamiętam, co nagrałam.
Kotki dwa, szaro-bure obydwa, nic nie będą robiły, tylko ciebie tuliły.
Maluch śpi, więc przejdźmy do rzeczy. No, tym razem już na pewno się uda. Na kanale będą dwa bloki tematyczne. BezpiecznyWtorek i LaktacyjnyCzwartek. W bezpiecznym wtorku e, będę opowiadać Wam o szeroko pojętym bezpieczeństwie. Bezpieczeństwie. Hmm. Hmm. Nie widać mnie. Będzie o fotelikach dziecięcych, o poprawnym zapinaniu pasów, o poprawnym przewożeniu pasażerów, bagaży, o wielu, wielu rzeczach związanych z bezpieczeństwem właśnie w podróży. W laktacyjnym czwartku skupimy się na tematach karmieniowych. Opowiem trochę o laktacyjnych mitach, obalę kilka, kilka może potwierdzę. Pogadamy o karmieniu do osiemnastki i o wielu, wielu tematach, które Was interesują. Zależy mi na tym, żeby te filmiki były krótkie i merytoryczne. Startujemy drugiego kwietnia z Bezpiecznym Wtorkiem. Jeżeli e, chcecie, możecie wybrać godzinę publikacji. Dajcie mi znać w komentarzach, e, jaka godzina będzie Wam najbardziej odpowiadać, e, o której godzinie najchętniej zajrzycie. Filmiki przewiduję kilkuminutowe. Nie chcę przekraczać dziesięciu minut. Chciałabym, żeby zamknęły się raczej w dwóch, trzech, pięciu minutach. Zarówno BezpiecznyWtorek, jak i LaktacyjnyCzwartek będą ukazywać się co dwa tygodnie. Mogę zdradzić Wam tematy pierwszych odcinków. drugiego kwietnia e, będzie BezpiecznyWtorek. Opowiem Wam historię tego zdjęcia. Zdradzę, jak jako dziecko spadłam z kanapy w samochodzie. Powiem, kiedy dzieci mogą przesiąść się do fotelików przodem i dlaczego tyłem jest bezpieczniej. Następnie dziewiątego kwietnia ukaże się LaktacyjnyCzwartek, a poruszę w nim temat karmienia do osiemnastki.
Karmienia piersią do osiemnastki.
Prawdopodobnie mówiłam to już na początku albo gdzieś w trakcie, ale jeszcze raz zapraszam Was do subskrybowania kanału.
Będę się uczyć na Waszych oczach. E, nie mam odpowiedniego sprzętu, e, zawsze miałam milion wymówek. Pomysł na BezpiecznyWtorek i LaktacyjnyCzwartek zrodził się w mojej głowie już niemal rok temu. We wrześniu ubiegłego roku podjęłam próbę ruszenia z tym cyklem na Instagramie, ale to nie było to. Ja wiedziałam, że ja chciałam bardziej tak uderzyć właśnie w filmiki, ale nie czułam tego. Poza tym nie umiem zrobić czołówki, nie umiem zrobić intro, nie umiem montować, nie mam sprzętu, nie mam mikrofonu, nie mam, nie umiem, bla, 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 bla. Znacie to. No i zmotywowała mnie pani miniaturowa. Także bardzo Ci dziękuję za to. Bardzo Ci dziękuję za to, że też zaczęłaś swoją przygodę z YouTube'em i za takiego kopa motywacyjnego, żeby po prostu robić. A z czasem, jeżeli to się przyjmie, jeżeli to się spodoba, to się dalej rozwijać, rozwijać się na oczach swoich odbiorców. Przecież ja zaczynałam pisać bloga, nie umiejąc robić zdjęć, nie mając zielonego pojęcia o blogowaniu. No i od samego początku przeszłam bardzo drugą, długą drogę do miejsca, w którym jestem. Dlatego uważam, że warto spróbować swoich sił teraz na YouTubie, szczególnie, że wydaje mi się, że ten pomysł Wam się spodoba. Także do zobaczenia we wtorek. I z tego wszystkiego zapomniałam się przedstawić. Jestem Asia i prowadzę blog Antoonóvka. To są moje dwie córy i moje inspiracje. Tosieńka, starszaczek i młodsza Frania. Obie dziewczyny jeżdżą w fotelikach tyłem do kierunku jazdy. Tosia ma już dużo ponad metr, jeździ w R W F-ie dziewięć dwadzieścia pięć kilo. Franeczka ma pon... Aha, i Tosiu, ile masz latek? cztery lata, cztery i pół dokładnie. Franeczka w Sylwestra skończyła rok i również jeździ w R W F-ie. Jeszcze trochę pojeżdżą w tych fotelikach. <laughs> Bezpieczeństwem e, interesuję się, odkąd wsadziłam tą oto moją starszą córkę jako ośmiomiesięczniaka do fotelika z kategorii piętnaście trzydzieści sześć. Kompletnie nieprzystosowanego do jej wieku, do jej wagi, do jej wzrostu, do, do rozwoju ogólnego. No.
Po prostu kosmos.
Już miałam wgrywać filmik na kanał, ale obejrzałam go jeszcze raz. I całe szczęście, bo nie powiedziałam Wam bardzo ważnej rzeczy. Dlaczego będę mówić o bezpieczeństwie? No, to nie jest tylko i wyłącznie to, że interesuję się tematem, bo wsadziłam swoją starszą córkę w niedopasowany fotelik. Ja przez długi czas współpracowałam z firmą, która prowadzi między innymi eksperckie sklepy z fotelikami tyłem kropka p l. Z tego miejsca pozdrawiam całą ekipę i, i dzięki za, dzięki za wszystko. Nauczyłam się wiele o R W F-ach, o bezpieczeństwie, ponieważ polityka firmy wymagała ode mnie znajomości towaru na wyrywki. Także naprawdę teorie, jeśli chodzi o foteliki montowane tyłem, jak i bezpieczeństwo mam bardzo dobrze opanowaną. I tym chcę się z Wami dzielić, właśnie tą swoją wiedzą o bezpieczeństwie w podróży.
Podniesiemy.
Tematem karmienia piersią zaczęłam interesować się, jak zaczęły się problemy, również z moim starszaczkiem kochanym. <laughs> Głównie moja Tosia jest inspiracją. Tosia mało przybierała. Teraz wiem, że przybierała w normie, no ale na każdym kroku słyszałam, że ma za małe przyrosty, że trzeba dokarmiać, więc zaczęłam się interesować. To moje zainteresowanie poszło tak daleko, że skończyłam kurs organizowany przez Centrum Nauki o Laktacji na promotora karmienia piersią. Jest to wsparcie niemedyczne w karmieniu piersią, więc nie mogę udzielać porad laktacyjnych, ale mogę dzielić się swoją wiedzą z Wami. I właśnie zamierzam to robić. Nie wykluczam, że na kanale będą pojawiać się inne filmiki. Na razie plan jest taki, żeby zrealizować BezpiecznyWtorek i LaktacyjnyCzwartek. Zapraszam serdecznie do sub- subskrypcji. Wszystkie opisy macie na dole, w opisie filmu. Wszystkie linki chyba też.